Jak urządzić piękne i wygodnie swoje wnętrze? Odpowiedzi szukaliśmy podczas tegorocznej edycji cztery Design Days w Katowicach. Pomysłami podzieli się z nami architekci, których projekty pokazujemy na portalu dobrze mieszkaj kropka p l. jeden. Dom w stylu modern classic. Fotografia Jassen Christof Katarzyna Abramowicz. Dom był w środku ciasny, źle rozplanowany, raczej ciemny, trudno w nim było wygospodarować pewne funkcje, na których zależało właścicielom. Bez wahania zgodzili się więc na reorganizację przestrzeni. Przede wszystkim zostało dobudowane piętro. Teraz służy nastoletniej córce, ale w przyszłości gospodarze planują przeznaczyć je na ekspozycję sztuki. Część salonowa została też poszerzona o kuchnię, która znalazła się w miejscu zabudowanego tarasu. Właściciele chcieli, żeby wnętrza były eleganckie, pełne światła i ponadczasowe, najlepiej takie, które będą opierać się chwilowym modom, a równocześnie zawsze będą na czasie. Projektantki zaproponowały styl modern classic, czyli nowoczesną klasykę z elementami art deco. Projekt wnętrza, pracownia Mango Investments. dwa. Nowoczesne wnętrza domu w Beskidach. F O D Radosław Sobikanna Kapinos, Tomasz Słomka. Dom ma powierzchnię dwieście siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Znajduje się w Bestwinie, u podnóża Beskidów. Wygodnie mieszka w nim pięcioosobowa rodzina. Strefa dzienna została zaprojektowana z myślą o wspólnym spędzaniu czasu razem. Pomaga w tym otwarta na dwie kondygnacje przestrzeń jadalni. Znalazł się tu duży, drewniany stół, przy którym zasiąść może aż dziesięć osób. Przeszklenia wprowadzają do jadalni światło oraz dają możliwość delektowania się fantastycznym widokiem na góry. O tym, jak ważna w tym wnętrzu jest natura, przekonuje także dekoracyjna ściana z żywej zieleni, która wyznacza granicę między kuchnią a jadalnią. Projekt wnętrza, Anna Kapinos, architektka wnętrz, Toka Plus Home, Tomasz Słomka, architekt wnętrz, założyciel pracowni, Toka Plus Home. trzy. Klasyczne mieszkanie w Mikołajkach. Alicja Łotysz-Pogorzelska. Mieszkanie o metrażu sześćdziesiąt pięć metrów znajduje się w Mikołajkach. Aranżacja wnętrza to eklektyczny miks klasyki z nowoczesnością, a wszystko spaja piękny błękitny kolor. Oprócz salonu z aneksem kuchennym przewidziano dwie sypialnie, łazienkę, a do tego korytarz i duży taras. Inspiracją do aranżacji jego wnętrza była natura i ptaki. W większości pomieszczeń mamy ptasi akcent. Kolorystyczną bazą są naturalne szarości, biel, czerń, czyli to, co oferuje drewno, kamień. Jednak motywem przewodnim jest niebieski, w różnych jego odcieniach. Projekt wnętrza, Alicja Łotysz-Pogorzelska, architektka krajobrazu, pracownia Amaltea. cztery.
Dom w stylu Hamptons na Jurze. Katarzyna Maciejewska, Maciejewska Design. Weekendowy dom poza miastem przeszedł gruntowny remont. Z zaniedbanego wnętrza zamienił się w oazę elegancji i dobrego stylu w klimacie Hamptons. Na parterze dokonano sporo zmian, które miały otworzyć przestrzeń i uczynić ją bardziej funkcjonalną. Katarzyna Maciejewska zaprojektowała min, poszerzenie wejścia, dzięki czemu w jadalni zmieścił się stół o długości aż dwieście osiemdziesiąt centymetrów. Szerokie i wygodne krzesła zachęcają do biesiadowania. Sercem domu jest strefa dzienna, którą zaplanowano na parterze. Podobnie jak w innych pomieszczeniach, panuje tu biel, błękity oraz granaty. Projekt wnętrza, Katarzyna Maciejewska, Maciejewska Design. pięć. sześćdziesięciosześciometrowe mieszkanie nad morzem. F O D Natalia Kaczmarek, Inkadr Michał Maciejewski. Do aranżacji i wykończenia pod klucz architekci otrzymali sześćdziesięciosześciometrowy apartament nad Bałtykiem. Na tej powierzchni znajdowały się cztery pomieszczenia, ale po przeróbkach powstało ich pięć tak, by uzyskać dwa łazienki i trzy pokoje. Niewielki metraż jest tutaj kluczową sprawą. Mieszkanie miało bowiem z założenia służyć dużej rodzinie jako miejsce weekendowego i wakacyjnego wypadu. Architekci postawili na jasne kolory, by optycznie powiększyć wnętrze i elegancki granat, który idealnie wpisuje się w morską tematykę. Dodali szersze frezowania w zabudowach, które podkreślają klasyczną nutę stylistyczną, podobnie jak na przykład stół w jadalnianym aneksie czy struktura i panele ścienne. Projekt wnętrza, Michał Maciejewski, właściciel, pracownia M J, Renata Michałowicz, właścicielka, pracownia M J. sześć. Nowoczesny dom w czerni i bieli. F O D Jaga Kraupa Joanna Ochota. Dom został zaprojektowany dla wrażliwej, zdecydowanej, pełnej kontrastów właścicielki. We wnętrzu króluje połączenie czerni i bieli. Kolor biały dodaje przestrzeni lekkości i świeżości, czerni elegancji, luksusu i wyrafinowania. Do wnętrza prowadzą przeszklone drzwi z delikatnymi czarnymi ramkami, które pięknie prezentują się na tle białych ścian. Tuż za nimi, w wąskim korytarzu, ścianę zdobią panele pomalowane na kolor biały oraz duże lustro. W tym miejscu widać już czarne schody oraz klatkę schodową z wyrazistą, czarno-białą fototapetą. Ta sama tapeta zdobi całą ścianę w salonie. Jej efektowy wzór nadaje wnętrzu charakteru i indywidualnego wyrazu. Projekt wnętrza, Joanna Ochota, właściciel, architekt, koncept Joanna Projektowanie wnętrz. siedem. sto pięćdziesięciometrowy dom dla rodziny dwa plus dwa.
F O D Dominika Wilk Paweł Ślęzak. Dom znajduje się w pięknej, cichej i spokojnej miejscowości nieopodal Wolbromia. Zaprojektowany został dla pięcioosobowej rodziny. Mieszka w nim małżeństwo, Wioletta i Robert wraz z nastoletnią córką, z dorosłym synem i małym, ale bardzo głośnym psem. Dom jest parterowy. Nie licząc garażu, ma powierzchnię sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Wnętrze jest eklektyczne, dostosowane do potrzeb całej rodziny, z jednej strony, proste i minimalistyczne, z drugiej natomiast bogate w tekstury i niebanalne dodatki. W całym wnętrzu znajduje się sporo tapet i wzorów. Każdy z nich jest inny, a mimo to dom stanowi jedną spójną i wygodną dla mieszkańców przestrzeń. Projekt wnętrza, Paweł Ślęzak, architekt wnętrz, założyciel, Architaste osiem. Inspirowany tradycją apartament nad Jeziorem Czorsztyńskim. F O D Mateusz Gąska Ewa Tarapata. Dom z widokiem na Jezioro Czorsztyńskie stoi w miejscowości Kluszkowce. Ewa Tarapata postarała się, aby było tu wygodnie i komfortowo, a przy tym wprowadziła niesamowity, niemal magiczny klimat. Nie zabrakło to inspiracji rustykalnych i góralskich, ale także nowoczesnych udogodnień. Sercem apartamentu jest duży salon połączony z jadalnią i kuchnią. Nad salonem mamy otwartą przestrzeń, a skosy zdobi drewno. We wnętrzach ludowe rzemiosło łączy się fantastycznie z nowoczesnym wzornictwem. Na ścianach zachwycają płaskorzeźby przypominające warkocze. Wykonali je krakowscy artyści na zlecenie architektki. Dzięki nim przestrzeń wygląda przytulnie i nawiązuje do klimatów góralskich. Projekt wnętrza, Ewa Tarapata, architektka wnętrz, Ewa Studio Wnętrz. dziewięć. Stylowe mieszkanie w kamienicy. F O D Kodo projekty i realizacje wnętrz Barbara Wiśniewska. Na mieszkanie o powierzchni niemal dziewięćdziesiąt metrów znajduje się w zabytkowym, gruntownie odrestaurowanym budynku we Wrocławiu. Podstawą nieszablonowej aranżacji jest niepowtarzalny klimat wnętrza, jego układ, historyczne w formie okna oraz wysokie sufity, które podkreślono podwieszanymi panelami w postaci łuków, korespondujących z owalnymi wykuszami okiennymi. Elementami, które nadają tej przestrzeni designerski szlif, są zastosowane na ścianach faktury i materiały, kreatorzy niezwykłej głębi i klimatu nowoczesnej elegancji. Projekt wnętrza, Kodo projekty i realizację wnętrz. Prezentacja architektów można było zobaczyć dwudziestego siódmego stycznia podczas Dni Otwartych osiem edycji cztery Design Days w Międzynarodowym Centrum Kultury w Kongresowym w Katowicach. Zobacz także za nami Dni Otwarte cztery Design Days. Zobacz fotorelacje.